Cześć, cześć, tu Ania z kanału Lavender Ann Cross Stitch. Dziś przychodzę do Was z zakupami. Wyłożyłam je o tutaj przed Wami. Będziemy sobie po kolei przez nie przechodzić. Będę pokazywać, co zamówiłam. Ogarnął mnie ostatnio szał zakupowy. No i tak to właśnie wygląda. Także tak, przejdźmy do najfajniejszej części, czyli pokażę Wam, co kupiłam. No w pierwszej kolejności chciałabym Wam pokazać nowe drewienko. To jest borsuczek, to jest nowość, tak mi się wydaje, że to jest nowość, no zobaczyłam na Instagramie i strasznie mi się po prostu spodobał. No i po prostu wygląda cudnie, jak zwykle śliczne mulinki, pięknie to wygląda. Bardzo mi się podoba. Na razie nie ma na niego planu, będzie sobie leżał i czekał, aż wydarzy się coś przyjemnego i fajnego i wtedy się za niego wezmę i wtedy będę go sobie dziergać. Ale bardzo się cieszę, że go mam. No jeszcze chciałabym zamówić kilka na pewno z tej serii. <clears throat> Jeszcze bardzo chciałabym zamówić szopa, takiego na lianach, to na pewno. No nie wiem, czy coś jeszcze wezmę. Na pewno coś jeszcze tam się znajdzie fajnego, także to na pewno sobie będziemy haftować. To, co następne, to mi się strasznie podoba, no po prostu miłość od pierwszego wejrzenia, to są te nożyczki. No już znacie na pewno z kanałów ogólnie ten wzór, no ale jest przepiękny, też musiałam go sobie wziąć. Też wzięłam cały zestaw, czyli z nitkami, wzięłam go sobie z koralikami i tkanina też, bardzo mi się ten kolor tkaniny podoba, także na pewno będę sobie na nim dziergała. No piękne są te nożyczki. Coś pięknego. No, także będziemy działać. No, to jest też już Wam znane z kanałów. Ważka, też nowość. No strasznie mi się spodobała. Fajna jest ta baza tutaj plastikowa. Tu już na pewno odszywy już też widzieliście, także tutaj nawet nie mam co tak naprawdę pokazywać. No ale wszystko w zestawie jest, nie? Niteczki, koraliki, sznureczki, no wszystko po prostu jest tam w środku. Także ważka jest moja. <laughs> No, mam nadzieję, jakoś przed latem spróbuję ją wyhaftować, żeby móc z niej sobie właśnie korzystać i ją sobie zakładać. Piękna jest, po prostu jest piękna. Dobra, następne, co Wam pokażę, to to, o czym mówiłam w ostatnim filmiku. Śmietniczka na niteczki.
Tak jak mówiłam, ja trzymam ogólnie swoje strzępki nitek w kubeczku po jogurcie. No i fajnie w sumie było mieć po prostu coś takiego ładnego wizualnie dla oka. <clears throat> Mi się bardzo podobają te wzorki jesienne, bardzo mi się właśnie podobają te przeszycia, o których właśnie mówiłam Wam wcześniej. No i ogólnie pokażę Wam, jak to wygląda. Mamy wypełnienie, żeby to zrobić właśnie wypukłe. Tutaj wszystko, wszystko, wszystko jest. Linki. No i to jest superancka sprawa, nie? No to jest po prostu, to mi się strasznie podoba. Fajne, fajne, naprawdę fajne. I powiem Wam, że myślałam, że to jest troszeczkę mniejsze. <laughs> Nie sprawdziłam żadnych wymiarów, ani nic, po prostu poszłam na żywioł. A naprawdę jest to dosyć spore, także troszkę nitek się tu zmieści, <laughs> na szczęście. Także no, zobaczymy, kiedy sobie to zrobię, ale no bardzo, bardzo chciałabym naprawdę niedługo do tego sobie przysiąść. Bo jest to po prostu przepiękne, także taki wzór wiewióreczek, jesienne klimaty, fajna sprawa. I do kompletu domówiłam sobie organizer na koraliki. Ja już organizer na koraliki mam i Wam ostatnio pokazywałam, ale z czystej ciekawości, jak i z ładności tak naprawdę tego wzorku wzięłam sobie właśnie też na wypróbowanie taki organizer. Zresztą ja zazwyczaj mam kilka prac koralikowych, więc na pewno się przyda. Nie ma bólu. <laughs> W każdym razie on jest tak naprawdę do kompletu z tą śmietniczką. <clears throat> I tutaj też oczywiście niteczki, tutaj wszystko w zestawie jest. Ale co chciałam Wam pokazać, to to, że to jest okropnie grubaśne, słuchajcie. A wiecie dlaczego? Bo tu jest jeszcze miejsce, żeby sobie coś schować. <clears throat> Czyli tak, no tu wiadomo, tu będzie wzorek, tak, tu te moje ukochane przeszycia. I mamy tak, mamy miejsce na koraliki. Także tutaj fajnie to wygląda. Fajnie jest to wygrawerowane miejsce na igły. Mało jest tu miejsca na koraliki, bo to tylko 2, 4, 6, 7, 7 jest otworków, ale myślę, że to i tak starczy do takich mniejszych projektów, będzie w sam raz. Dlaczego mówię, że grubaśne? Zobaczcie, tu jest jeszcze miejsce, żeby przechować sobie właśnie woreczki z koralikami. Ja to też zawsze trzymam w kubeczku jakimś, albo jakieś nożyczki sobie tutaj schować. No świetna sprawa po prostu. I to wszystko właśnie w takim samym właściwie klimacie, jak ta śmietniczka do niteczek, nie? Więc to taki komplet po prostu będzie i no fajne, fajne. No mówię, mi to się przeszycia tutaj strasznie podobają, nie? Tutaj nitką, jak są zrobione, no to wygląda przepięknie. No dobra, słuchajcie, co jeszcze? No mam trochę Wam dzisiaj jeszcze do pokazania. Aha, pokażę Wam też, jakie dostałam prezenty, bo strasznie, strasznie mi się podoba. Słuchajcie, dostałam takiego kotka z chabrami. No to jest po prostu sztos. To jest sztos.
No piękne jest, piękne. Ja kocham chabry, uwielbiam kotki, więc jakby no, wszystko na swoim miejscu, nie? <laughs> Fajna sprawa, naprawdę fajne. Dostałam jeszcze taki bryloczek, łapeczkę. No ja po prostu psiaro, kociara i wszystkie inne zwierzaczki, tak jak już mówiłam właśnie. Więc no po prostu idealny prezent. <laughs> Dostałam jeszcze takiego chomiczka dwustronnego i do tego paczkę koraliczków właśnie. No będę pewnie go dziergać tak samo jak tego króliczka tutaj, co jest. Też dwustronny właśnie, bo on ma przód i dupkę i tutaj tak samo jest przód i jest dupka. Także będzie taki dziergany chomiczek. No fajny, fajny. Jeszcze raz dziękuję. <laughs> No dobra, słuchajcie, co jeszcze chciałam Wam pokazać właśnie. Zostały wieńce koralikowe, nie na koniec, ale zostały mi teraz do pokazania. No powiem Wam, ja wieńce ogólnie koralikowe bardzo, bardzo lubię. Tutaj taka nowość właściwie z Wireny. Oni wydali ostatnimi czasy właśnie dwa nowe wieńce, to jest ten plus jeszcze taki inny, dosyć podobny, też bardzo ładny, ale spokojnie, ja mam dużo drzwi w domu, także na każdym <laughs> może wisieć wieniec. <laughs> Ja Wam w ogóle dzisiaj też pokażę wieńce, jakie mam wyhaftowane koralikami w ciągu ostatnich lat. No ale tutaj domówiłam kolejne. No tutaj jak to wygląda w środeczku, słuchajcie, no to wygląda, to oczywiście jest instrukcja, nie? To co bardzo lubię, to to, że one mają takie elementy wypukłe i tutaj są aż 4 takie elementy, bo są właśnie pomarańczki z szyszkami, jest ptaszek, tu też <clears throat> jakieś zielone listeczki. No i to oczywiście potem do tego są takie dodatkowe formy drewniane, żeby to było wypukłe i to się przykleja na cały wieniec, jak już jest wykoralikowany, nie? O, tak jak tutaj możecie sobie zobaczyć, nie? Tutaj macie na przykład element do wykoralikowania, do tego jest element drewniany i to po prostu się przykleja. No i dzięki temu jest efekt trójwymiarowy, nie? O, i dzięki temu, słuchajcie, o, i tutaj sobie go potem przyklejamy, nie? No i jest cały wianuszek zrobiony. No. Bardzo lubię haftować, naprawdę są bardzo pracochłonne. Bardzo są pracochłonne, to fakt. No ale po prostu efekt potem wynagradza tak naprawdę ten cały czas spędzony nad nimi, nie? No to jest po prostu coś pięknego. Mam jeszcze drugi, który już chciałam kupić w zeszłym roku, ale czekajcie, gdzieś muszę to odłożyć. Opa. Ten wieniec chciałam zamówić sobie już w zeszłym roku, ale trochę szkoda było mi kasy, także jak już brałam ten teraz, to mówię, a wezmę sobie i ten drugi również, to co mi się bardzo podobał. No piękne jest tak samo, tutaj szyszki, gałęzie, tutaj mamy wypukłego ptaszka, tutaj ptaszek razem z kwiatami, nie? Takie dwa bożonarodzeniowe wianuszki.
Także naprawdę, no fajna sprawa. No jakoś trzeba będzie gdzieś w połowie roku się wziąć za jeden wianuszek, żeby go skończyć, no bo to tak, nie wiem, ostatnie wianki jak robiłam, to około pół roku mi zajęły, nie? Tak w całości, więc z przerwami oczywiście, gdzieś tam robiłam inne rzeczy też koralikowe, ale no gdzieś tyle to zajęło mi czasu, nie? Oczywiście do tego, słuchajcie, przychodzi cały kartonik z koralikami, nie? Oj, przepraszam. Cały kartonik przychodzi z koraliczkami. Czekajcie, tu chciałam otworzyć, żeby wam pokazać, jak to wygląda. O, ale rozwaliłam, no to nic. Więc to wygląda tak. No przychodzą, słuchajcie, żyłka przychodzi, tak? I przychodzi cały komplet koralików. No tutaj tych nitek jest bardzo dużo. Ja mam też na szpulce niteczki, żyłeczki w razie, gdyby mi coś zabrakło, więc obaw nie mam. Ale podbieram sobie jeden z jednego zestawu, także <laughs> no jest tych koraliczków tutaj troszkę, także zabawa będzie przednia. Ok. Schowam sobie od razu. Dobra, jak już jesteśmy tutaj przy wieńcach, to odłożę. Od razu pokażę Wam wieńce, które wykoralikowałam. Ten wieniec wykoralikowałam 2 lata temu. To nie jest świąteczny ani bożonarodzeniowy, ani wielkanocny, ale to jest taki wieniec, który wykoralikowałam, taki letni. I on sobie tutaj zresztą wisi na drzwiach u nas na dole, właśnie w okresie takim letnim, gdzieś około czerwca, lipca go wieszam. No i taki jest właśnie ze słonecznikami, jabłuszkami. I tu też są elementy wypukłe, nie? To sobie możecie zobaczyć, też tu właśnie było naklejane. Pyk, pyk. Tu jeszcze była do powieszenia taka figurka drewniana, ale ona mi się okropnie nie podobała. Taka parka rolników, ale to, co mieli na twarzach wygrawerowane, to okropnie mi się to nie podobało. Skojarzyło mi się z takim filmem, <laughs> ale nie będę teraz tutaj o tym opowiadać. W każdym razie, no tak mi się niefajnie skojarzyło, więc nie będę tutaj tego robić. Pomyślałam sobie, że tutaj jakieś suszki będę zawieszać albo coś tam innego wymyślę, nie wiem. Na razie wisiał, w ostatnim roku wisiał bez niczego tak naprawdę tutaj, nie? Ale tak on wygląda. No mówię, uwielbiam koralikować te wianuszki, no są po prostu przepiękne, nie? A i jeszcze jeden wianuszek. I jeszcze drugi wianuszek, słuchajcie, mam i on jest wielkanocny, z takimi jajuszkami i kokardą. Tu kokarda jest wypukła, trójwymiarowa, przyklejona, a wianuszek wygląda w ten sposób, nie?
Fantastycznie się go haftowało, naprawdę fantastycznie. Takie <clears throat> mega fajne kolorki mają te wieńce, że no uwielbiam, po prostu uwielbiam. On sobie też wisi. Właśnie dobrze w sumie, że dzisiaj go nagrywam, bo od razu go powieszę na drzwiach. <laughs> Od razu go powieszę. No jest przepiękny, taki energetyzujący, piękne kolorki. No śliczny jest. Także tak, taka mała wstawka do zakupów. Przemyciłam jeszcze przy okazji dwie moje prace. <laughs> Mam nadzieję, że się Wam podobają, może kogoś zainspiruje. No fajne, fajne. A i jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, którą chciałam pokazać, też jest koralikowa i kupiona w sumie, kurde, nie pamiętam kiedy ją kupiłam, chyba z 2 lata temu, ale w każdym razie miałam w zeszłym roku to haftować, ale nie pykło. Zamówiłam sobie plecaczek, który miał być na wyjazd, <laughs> no ale go nie zrobiłam. Plecaczek z wilkiem. No tutaj oczywiście no standardowo, nie? No to ogólnie otwór, tu macie też kieszonkę, żeby sobie telefon schować, portfel czy jakieś inne drobiażdżki. Tu też jest zameczek zamykany, tak? Tutaj też jest schowek. No, także mamy wilka. On tu jest cały do wykoralikowania, słuchajcie, łącznie z tłem. I tutaj jak dostałam koraliki, to taka duża, duża paczka jest właśnie czarnych koralików, ale nie będę tego koralikować. Uważam, że to może być troszkę niepraktyczne, one mogą haczyć, jak tu wiecie, tu będzie blisko koraliki, tu będzie do korzystania, zameczek i tak dalej, to raczej sobie daruję i po prostu wykoralikuję tylko tego wilka, nie? Może się uda w tym roku, zobaczymy. No fajny jest ten plecaczek, fajny jest. Także tak wygląda. To, co jeszcze chciałabym bardzo Wam pokazać, to są dwie torby projektowe. Dwie torby projektowe i pokrowiec na krosno, który kupiłam sobie ostatnio. Ja nigdy wcześniej nie korzystałam z toreb projektowych, zazwyczaj to były po prostu jakieś takie większe worki strunowe albo takie w papierniczym, które można było kupić, takie torby, takie teczki bardziej zapinane na suwak. Natomiast na te torby, jak zobaczyłam pierwszy raz, no to przepadłam i pomyślałam sobie, nie, no po prostu mus mieć do każdego projektu, do każdego drewienka i wszystkiego innego, co tylko będę robić, torbę. I będę sobie je powolutku kupować. Mam ich kilka, ale teraz zamówiłam sobie jeszcze dwie. Na tym na razie <laughs> poprzestanę, ale zobaczymy. W każdym razie, no, tą, którą zamówiłam sobie ostatnio, poprosiłam o uszycie. To jest torba na nurgę 1 bądź 2 i to jest torba taka morska. O, ona ma takie fajne morskie obrazki, klimaty.
No i torba. Jest fajna, naprawdę bardzo mi się podoba. Śliczna jest. Druga torba to jest kocia torba. To już jest na nurgę 3. Tamborek uszyty. No zarąbisty materiał po prostu. O, tak wygląda. To, co jeszcze jest ciekawe, co muszę Wam koniecznie pokazać i poprosiłam o uszycie, to jest organizer do kompletu na bobinki, bo ja jestem kapibara, bobiniara, <clears throat> więc to musiałam po prostu mieć. Co jest cudownego, że po prostu nie ma żadnego, wiecie, zmarnowanego miejsca na zasadzie, że plecki są po prostu w jakimś tam jakimś kolorze i nic tu się nie dzieje. On jest po prostu z dwóch stron. Tu już mam mulinki przygotowane na projekt, który będę właśnie haftować w tej torbie, który tutaj będzie się znajdował. No jeszcze mam pewne braki, ale sobie zobaczymy właśnie, jak one będą tutaj się sprawdzały. No ja zazwyczaj bobinki to wrzucam tak luzem do takiej torby i potem, wiecie, szukania jest cała, cała masa tego wszystkiego. A tutaj po prostu o, dany kolor, pyk, mulinka. Także tak wygląda organizer. No bardzo mi się podoba, jestem bardzo zadowolona. <clears throat> Także mamy dwie kolejne nowe torby, a teraz czas pokazać Wam mój pokrowiec na krosno. No dobra, przenieśliśmy się troszeczkę teraz w miejsce bardziej, w którym sobie haftuję i w którym jest moje krosno. Ja generalnie haftuję siedząc na podłodze, tak, dobrze słyszycie. Ja mam fotel, który jest dopasowany do tego, że ja mogę sobie wziąć krosno i ten rozstaw jakby podłokietników jest dopasowany pod krosno, ale ja naprawdę uwielbiam siedzieć na podłodze i sobie na podłodze <laughs> haftować. No tak mam po prostu, więc tutaj dlatego Wam pokazuję <clears throat> dywan <laughs> tak naprawdę. No i tutaj jest ten pokrowiec, który sobie zamówiłam. Tutaj go możecie sobie zobaczyć. No jest fantastyczny po prostu i tak jak no mówię, haftuję na podłodze, no to i bardzo często jeszcze w ogóle pod krosnem przy nogach siedzi mój pies, przychodzą koty, więc po prostu tu zawsze było pełno włosów, sierści, no i musiałam generalnie rolką zawsze tutaj operować. Także no ten pokrowiec jest super. Odkąd go mam, korzystam z niego cały czas. Jestem mega zadowolona. On ma tutaj takie, nie wiem jak to się nazywa, no takie sprzączki, tak, które ja po prostu sobie odbijam. Ściągam sobie to wszystko, o, i tak naprawdę tak to wygląda. To jest po prostu taka duża, duża mata.
Paseczki, pyk, pyk, pyk. Ja sobie składam, odkładam sobie na półeczkę, pracuję sobie na hafcie i potem znowu zakładam. Do tego do kompletu są doszyte właśnie takie gumeczki i te gumeczki już są tutaj właściwie na stałe założone. No i tak to wygląda. Ja jestem bardzo zadowolona z tego pokrowca. Jest po prostu przepiękny. No i sobie możecie to przy okazji zobaczyć. Tu możecie sobie zobaczyć moją lampeczkę, którą używam. Jestem bardzo z niej zadowolona. I ona służy mi też właśnie do tego, że mogę sobie wieczorami, nocami haftować. Także tadam, mój pokrowiec na krosno. <laughs> No i tak naprawdę chciałam się z Wami pożegnać z widokiem na moje dwie nowe torby. Bardzo, ale to bardzo dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Bardzo, ale to bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje. Niesamowicie, fantastycznie się to czyta. Te emocje <laughs> związane z tym, jak się obrabia film, jak się go wrzuca, czy ktoś to w ogóle obejrzy, oglądanie ilości tych paluszków w górę i tych osób, które oglądają ten film, no po prostu no fajne, to jest niesamowite uczucie, bardzo przyjemne i naprawdę chce się działać dalej, chce się robić następne rzeczy, żeby Wam pokazywać, także dziękuję Wam bardzo serdecznie, trzymajcie się cieplutko i do następnego, na pewno w następnym filmiku pokażę to, co udało mi się w marcu wydziergać. Nie wiem, kiedy wyjdzie ten filmik, bo jeszcze mamy sabat hafciarski, na którym będę, więc no zobaczymy, jak to wyjdzie, czy się uda przed sabatem, czy po sabacie. Na pewno jakiś filmik jeszcze z sabatu zrobię. Mam taką nadzieję, że będę miała to w głowie, <laughs> żeby włączyć kamerkę. Także na razie Wam bardzo serdecznie dziękuję. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!